Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba!
W poprzednim odcinku 1007 złotych! Czekam pół godziny.
Zamknij k***a pysk, bo ci wyjadę z kuta na te tajny cios i się skończy. Dobra, dobra, już nic nie gadam. W dupie mam twój granat! Zgadza się. Tępy ch...
A jebany dziabnął mnie! Ale mnie podszedł jak pedalski włamywacz! Norbas! Norbi, kurwa, coś ty zrobił! Ale to nie ja, ja nie strzelałem, to tamten z przyczepy cię trafił! Nie o tym mówię. A o czym? Nie udawaj, że nie wiesz. Widziałem cię. Wszystko wiem. Wszystko się wydało. Zdrajco. O cholera. Kamil, to nie moja wina. No sam wiesz, jaka jest twoja kobieta. Pół miasta ją rypało. A ja byłem pijany. Zresztą po wodzie mam problemy. To co to tam było? Więcej na ręcznym musiałem flaka jechać niż... Norbas, o czym ty mówisz? Co? Jak to pół miasta rypało? No a ty o czym mówisz? Że co widziałeś? Że ryby na mojej miejscówce pęczakiem nęconej łowisz. A, <laughs> nie no, bo to wiesz, z twoją żoną to tylko takie żarty, nie? Kamilek. Kamil? Kamil, braciszku! Nie żyje. Stąd ten smród.
Od paru miesięcy kosmos nie jest już bezpiecznym miejscem. Odkąd zabrakło asa Gwiezdnej Floty, kosmici panoszą się, jakby galaktyka Kurwix należała tylko do sułtana kosmitów. Nowy kapitan robi co może, ale jest tylko człowiekiem, a nie psychopatą. Ten kosmos potrzebuje bohatera swojej miary, który przywróci godność ludziom. Kapitan Bomba!